To zawsze musi być zgrany zespół fajnych ludzi.
Staramy się trzymać razem, taki dream team.
Nie szukamy przeszkód, tylko możliwości.
Tutaj porażki nie wchodzą w grę.
Mamy pomysł na siebie. To chyba ważne.
Po prostu wiemy, czego chcemy i to robimy.
Dużo konsekwencji, choć niektórzy nazywają to uporem.
Czasami nie mogę uwierzyć, że tak dobrze to działa.
Staramy się niczego nie przegapić, łapiemy chwilę.
Jesteśmy sobą, oni na pewno to doceniają.
Są momenty, kiedy bywa ciężko, ale zawsze myślimy pozytywnie.
Myślimy o przyszłości tych młodych ludzi.
Zapraszamy.